Siemka wszystkim. Minęły, no minęło pięć godzin, odkąd rozpocząłem wędzenie na tej rurze dolotowej. Yy, żaru jest tam bardzo dużo. Temperatura utrzymuje się w wędzarni. No nie doszła mi do, no do trzydziestu stopni nie, nie jest w stanie dojść. Przy paleniu oczywiście takim jak wcześniej uskuteczniałem, czyli mamy pełny garnek żaru i na to wkładamy kolejne kawałki, które się wypalają poprzez takie tlenie. Jest, jest tutaj gorąco, aczkolwiek no tak to wygląda, tak? Kołek dookoła kołka, mnóstwo żaru i kolejny kołeczek. I tak dokładanie, dokładanie. To się tak pali. Tutaj leży sobie kołek, który się suszy. Ten piecyk z wierzchu tutaj jest dosyć ciepły. Może mieć ze trzydzieści pięć stopni, a może nie. Od spodu rura chłodna. Przez moment był zamknięty dekiel, co spowodowało skraplanie się z dużą prędkością wody na ściankach i widać to właśnie tutaj, jak leciała. To był po prostu moment, aż mi się nie chciało wierzyć, że no przy tak, przy takiej pogodzie aż tak bardzo się to będzie działo. No ale z drugiej strony, no to tak właśnie wygląda. Na szczęście ta woda skrapla się tylko na częściach metalowych beczki. To jeszcze widać, bo to teraz za szybko nie wyschnie. A wędzonki są suchutkie. Dym jest ciepły. Taki, powiedzmy ciepły, bo ten termometr pokazuje oczywiście temperaturę dymu, natomiast beczka jest dużo, dużo chłodniejsza, bo schładza się przez temperaturę, którą mamy na zewnątrz. To wędzenie do kiełbasy, do, do jakiegoś mięsa, przez na długie, zimne wędzenie, ok, spoko, w taką pogodę. Latem pewnie sprawdzi się nawet i do drobiu, bo łatwiej jest podnieść tą temperaturę w piecyku. No, no, w tej chwili podnoszę o dwadzieścia cztery stopnie. No to mając słoneczny dzień, cieplutki, no to tam by było i tak koło pięćdziesięciu, więc jak najbardziej w porządku. Natomiast w okresie zimowym, tak jak ja wędzę teraz, to, to jednak wybieram te palenisko pod beczką. I takie właśnie żarzenie jak teraz to mogłoby tam spokojnie dobić do pięćdziesięciu stopni, może nawet i więcej. <clears throat> Dobra, przenosimy się na górę. To była tylko wzmianka o tym moim upgrade'zie tej wędzarni, o tym ulepszeniu, rozbudowie, czy jak to nazwać. Już teraz wiem, że spoko, do zimnego wędzenia zimą tak, do ciepłego wędzenia latem, do chłodnego wędzenia <laughs> latem jednak kolejna przedłużka, czyli na dwumetrowej rurze i jakoś to się tam będzie działo. Ważne, że suche są mięska, że na nich się nic nie skrapla i na nich się nic, też nic nie skapuje z tej drewnianej pokrywy, bo to by było wtedy tragedia. Ok, witam na poddaszu. I jeśli chodzi o poddasze, to tak. Te papryki tutaj pod, że tak powiem, bez doświetlenia, tylko i wyłącznie pod gołym niebem, które tego światła nie mają wcale za dużo, nie wyglądają zbyt fantastycznie, rzekłbym, że wyglądają słabo. Nie kwitną. Jeśli pojawi się jakikolwiek pączek kwiatowy, to on usycha i zostaje tylko taki badyl po nim.
No nie wiem, no nie, nie wróżę im kariery tutaj u mnie. Myślę, że dopiero po wyniesieniu, po wyniesieniu na dwór yy, i no, w sezonie tak naprawdę coś się tutaj z nimi zacznie dziać. Owszem, te papryki, które były, dojrzały i, i tyle, ale te wszystkie malutkie, na przykład, które tutaj były, one nic yy, nie nabrały swojej masy jakoś bardziej, tylko po prostu dojrzały. Co za tym idzie, wydaje mi się, że pod no, uprawa tutaj na poddaszu, pod samym tym oknem w okresie zimowym w żaden sposób no, nie sprawdzi mi się. Co innego tutaj pod lampą. Lampa w tej chwili daje, no lampa cały czas ta T S tysiąc od Mars Hydro. Lampa tutaj daje w tej chwili dziewięćdziesiąt cztery waty przez czternaście godzin dziennie. I wygląda to mniej więcej tak, że wiem, że nie przesadziłem tych papryk. Zrobię to, ale potrzebuję trochę czasu na to. Wiadomo, że im później, później będzie gorzej, bo te korzenie będą dostawać bardziej w kość, no ale trudno. Tutaj jest moje najmłodsze dziecko. Gdzieś było. O nie, zgubiłem je. Zgubiłem moje najmniejsze dziecko. Najmłodsze. Jak ja to zrobiłem? A nie, przepraszam, jest tutaj. Jest, o, tu w tym miejscu. Moja najmłodsza papryczka. Przeze mnie stworzona. Że udało się. Zaczynają się pojawiać papryczki. A dokładnie to pojawiła się jedna. Zobaczymy, co będzie dalej. Tutaj te papryki kwitną. Jest tam coraz więcej tych pączków kwiatowych. Jest tutaj tych już kwiatków, które zakwitły sporo. Przychodzę, paluszkiem je tutaj smyram. Liczę, że coś się zawiąże. Jeśli chodzi o truskawkę, to jak patrzę na nią tutaj, to aż mnie korci, żeby po prostu zrobić jedną dużą donicę z truskawkami. Sztucznie, bo sztucznie wyhodowane na poddaszu, ale truskawki to truskawki, tak? Lepsze takie niż takie z marketu. Jeśli chodzi o werbenę cytrynową, no to widać, że ruszyła z kopyta, ruszyła. No w porównaniu z tym, co było ostatnio dwa tygodnie temu, no to, to, to czy tam miesiąc temu, to to już w ogóle jest bomba. Fantastycznie wygląda. Troszkę tak jakby mam wrażenie, że lekko przyżółkły mi pepino, że jakby tak zwolniły, osłabły. Może to jest tylko moje zdanie i moje jakieś takie widzimisię, ale tak no nie wyglądają za pięknie. Ani to, ani to. Zobaczymy. Jeśli chodzi o pomidorki, no jeszcze chwila i myślę, że zaczną kwitnąć, że pojawią się jakieś pąki kwiatowe.
Plan jest taki, żeby pozwolić im wyrosnąć, potem pobrać, że tak powiem, wilki, ukorzenić i nazbierać sobie na tyle dużo sadzonek, aby z tych trzech krzaczków mieć sporo do ogrodu. Dlatego tak, że one bardzo fajnie rosną, odporne są. Jeśli chodzi o koktajlowce, nie wymagają żadnej, jakby to powiedzieć, żadnej ingerencji i są kwaśne. Nie tak jak inne koktajlowe, które mam, które są słodziutkie, tylko są kwaśne, są tak jak zwykłe pomidory, więc są świetne do śmietany i na przykład cebulki. Dlatego chciałbym, aby im ich mi tam troszeczkę narosło. Trawa cytrynowa też widać, że przynajmniej częściowo, o tak jak na przykład tutaj pojawiają się młode listki, że chyba, chyba przetrwam, yy, przetrwa mi ten sezon, a potem trafi do gruntu. No i liczę, że dzięki temu w przyszłym roku już te łodyżki będą na tyle duże, zresztą tu już niektóre są na tyle duże, że można by było je wykorzystać. No ale wiadomo, chciałbym, aby to były takie jak te, wiecie, z marketu, takie grube i duże. A przez to trzeba im wydłużyć sezon i no, pozwolić im nabrać tej po prostu swojej masy. Tamta papryczka też kwitnie. Jeszcze nie widziałem, czy tam zawiązało się na niej coś, nie wyciągałem jej, ale jest, jest sporo właśnie pączków kwiatowych, sporo kwiatków. No i zastanawiam się właśnie, czy nie kupić jakiegoś psikacza do zapylania tego, aby sobie troszeczkę chociaż pomóc, bo no wdrapywanie się tutaj na podasze za każdym razem yy, i smyranie tych kwiatków jest troszkę irytujące. Wolałbym, <laughs> żeby to jednak, no żeby chociaż co trzy dni, żeby tu przychodzić, a nie codziennie tylko po to, żeby głaskać papryczki, tak? Uff, zmachany jestem i cały okopcony tym dymem. Po prostu cały czas czuję się jak wędzonka. Tutaj akurat nie pokażę Wam, jak to wygląda, bo leżało na lampie, więc całkowicie wskazania są zaburzone i, i pokazują bzdury. Aczkolwiek, no tak jak teraz to na poddaszu jest jakieś dwadzieścia stopni, dwadzieścia dwa, no bo cały czas w kominku się pali, temperatura idzie tutaj przez włas do góry i nagrzewa. Ja się z Wami żegnam, życzę Wam miłego dnia, miłego weekendu, bo myślę, że jeszcze dzisiaj filmik wrzucę. No i jak ktoś może i ma ochotę, niech podzieli się swoimi, swoim zdaniem na temat tej uprawy na, na poddaszu. Ja wiem, że to jeśli chodzi o koszta, to to może być nieopłacalne dla, dla takiej zabawy, ale jeśli chodzi o moją radość, że nie muszę przerywać tego, tych ogrodowych swoich zabaw na koniec sezonu, tylko mogę uciec z nimi do domu i na poddaszu dalej coś tam sobie kombinować, nawet bym powiedział eksperymentować, no to sprawia, że, no, że no mam z tego zabawę, a za koszt dwudziestu złotych miesięcznie myślę, że to jest bardzo mnóstwo, bardzo dużo zabawy jak na, na to, co mm, można sobie w dzisiejszych czasach zafundować za dwadzieścia złotych. Dobra, cześć, na razie i jeszcze raz miłego.